Witam Was w tym roku harcerskim. Jak widzicie, drużyna jest trochę zmieniona niż rok temu. Bardzo często, znaczy często, czasem słyszy się pewne słowa, że a, kiedyś to było inaczej, wszystko się zmienia, wszystko się zmieniło. I to może Jacek baczność. Wszystko się zmienia, wszystko się zmieniło. Słuchajcie, owszem, wszystko się zmienia, bo przychodzą nowi ludzie, odchodzą starsi ludzie, zmienia się nasze, zmieniają się trochę nasze charaktery i, i wszystko inne to, co nas otacza, ale od nas tylko zależy, czy to zmieni się na dobre, czy, to, czy się zmieni na złe. Pamiętajcie, że to, że się zmienia, że cały czas jest coś innego, to może być bardzo dobry dla nas czas, a to, że wszystko nam umyka w palcach i odlatuje do wspomnień, to właśnie też chodzi o to, żeby wszystkie nasze rzeczy, wszystkie wspomnienia bardzo doceniać i doceniać każdą chwilę, kiedy, kiedy jesteśmy razem, każdą ważną chwilę, a każde złe chwile wywalać. E, więc no myślę, że nikt się tutaj, no nie, nie wiem, nie zgorszy, że a kiedyś to było mniej ludzi, a kiedyś to ja byłem w innej drużynie. Owszem, jest inaczej i będzie zupełnie inaczej, ale może być tak samo dobrze, a może i nawet lepiej. Chciała, mam nadzieję, że starsze osoby zdobędą się na przykładność, na to, żeby dawać przykład, a młode osoby no, na to, żeby, żeby trochę się postarać i że te stare osoby przygarną tych, tych młodych, że będziemy jedną drużyną, a nie będą starsi i młodsi, ale nastawcie się, że naturalnie rzecz biorąc będzie taki no, naturalny podział na starszych i na młodszych, ale spróbujmy być jedną drużyną, tak jak udaje nam się z druhami być jednym szczepem, to myślę, że y, damy radę. Y, Mam nadzieję, że ruszymy z naszymi skoczniami harcerskimi, że w czerwcu, w tym, tak, zuchu Piotrze, że w czerwcu w tym roku harcerskim zobaczę wiele krokiewek, może i nawet belek, powiedzmy, to już niedługo powinnam ujrzeć. Mam nadzieję, że w tym roku e, zdobędziemy się na to, żeby wszystkich szanować bez względu na to, jaki kto jest. E, jeżeli e, jest jakiś problem, pamiętajcie, że zawsze można rozmawiać, a jeżeli są jakieś zasady, które są niezmienne, pamiętajcie, że, że i ja, i wy musimy się ich trzymać. E, mam nadzieję i życzę nam, żeby ten rok był pełen przede wszystkim zabawy i radości, e, ale żeby nie była taka służba i szkoła życia, w której i wy, i ja, i ja też wypłyniemy się zasady.
Tak. Dobrze, e, uwaga, dawajcie.
czterdzieści jeden dzieci u Moniki. Nasza nazwa zmieni się z Sokół na wi wieloryby? Wieloryby. No dobra. Krystian będzie łysy. E, Kto pisał Ola Szkałba coś tam? To powiedz, bo ja nie mogę rozczytać. <laughs> No powiedz.
E, to...
No to coś Ola Szkałba coś tam. No mów głośno. Ale głośno. Wow.
No, Olaska, uwaga.
Co? Ola Szkałba się ożeni z Rafałem i... I co?
I ucieknie z domu.
No powiedz głośno wszystkim. A. No dobrze. Druh Piotr będzie mieć
Dwa włosy.
mieć dwumetrowe włosy i za, zapuści brodę. O.
I będzie, i będzie miał problem.
Jacek zostanie kapelanem Z H P,
O nie! Demoralizacja harcerstwa, nie.
a Hubert pojedzie z druhem Piotrem e, do e, Holandii i tam założą piękną, okazałą rodzinkę.
Ale kapelanem...
No dobra, nawet nie najgorsze, bardzo, bardzo fajne. Uwaga, idziemy. A to weźmie stronę do środka. Gaduły! Nie na środek. E, uwaga, brzoza.
Witajcie w dwa tysiące...
No jest, jest. Cała baczność.
Ja też?
Tak. Chodź.
Tutaj od początku, no.
Dobra. Już owszem, już owszem. Pruszków dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego roku, nie dziesiątego.
Dziesiątego, bo dzisiaj mamy dziesiątego.
dziesiątego, tak? Witajcie w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak widzimy się, tak się widzimy w przyszłości w dwa tysiące dwudziestym roku. I tak. Druhna Monika będzie miała piętnaście dzieci plus sto pięćdziesiąt. Będziemy mieć zbiórki w Pałacyku Wilanowskim, bo go kupimy. Asia D zostanie kapelanem. Daria umrze, a wszyscy przyjdą na jej pogrzeb.
Daria miała taką wizję.
Drągar będzie papieżem. A Daszy będzie po prostu sobą.
Yy, Adrian będzie latał w kosmos.
Ciekawe po co.
Karolina mieszka na Syberii, wygra pięćdziesiąt milionów w lotto. Artur jest ogromnym grubasem uciekającym w...
Po...
Ociekające.
ociekającym w pot i nie mieszczącym się w drzwiach i będzie bezdomny.
Ale fajnie.
No. Marta jest gitarzystą. Jacek został producentem wina z Maćkiem. Są też e, testerami. Stworzyli własną markę taniego wina. Mruwa została profesorem socjologii i przepycha Artura wielką popką przez drzwi, żeby ten się mógł zmieścić. Andrzej został szatanem. Drogo gra na gitarze na ulicy i zarabia kupę kasy. I to jest wszystko, no to się nie spełni, ale...
I to się, i to już wszystko, może to się nie spełni, ale od tego jest dzieciństwo i marzenia.
Wow, super. E, e, słuchajcie, bardzo, bardzo fajne, szkoda. Ej, cicho bądź. E, tak, mam kartę. E, I teraz tak, słuchajcie, bardzo fajne, szkoda tylko, że nie wzięliście jakichś wydarzeń z życia drużyny tak bardziej, ale bardzo fajnie, Zobacz, i zobaczymy, czy te osoby... A, i zrobię tak, napiszę te wspomnienia za dziesięć lat e, i napiszę, co się... O, będzie taka nasza klasa jakby, no. I napiszę, co się z każdym stało z tej zbiórki teraz, jak tutaj siedzimy. E, uwaga, teraz partyzantki.
Uwaga.
Cisza!
Druhna Monika ma czwórkę dzieci i spodziewa się piątego. Mruwa i Artur wzięli ślub i mają bliźniaki. Piotrek został księdzem i zostanie drugim papieżem kardynałem Janem Pawłem trzecim. Jacek został prezydentem Polski. Chudy został sprzątaczką w szkole. Tuski i Ola Kowalska wzięli ślub. Daria wygrała w Totka dziesięć złotych. Macie, Maciek Gołębiowski został nauczycielem W D Z-u. Karolina Tomasik została mm, naczelnikiem Z H P. Agnieszka Mazurek została piosenkarką i wzięła ślub z Krystianem Sadowskim. Klaudia Sadowska wzięła ślub z Toberem i mają hodowlę szulki. Dominika została Zakonnicą.
Jeszcze raz, uwaga!
Tak, super.
Dominika kto?
Zakonnicą. Ja. E, Zagrajek chodzi z Natalią Ozimkowską i mają trójkę dzieci. Sebastian Ciuchcia śpiewa piosenki Biebera.